Cześć widzowie na kanale Skład Mebli. Zapraszam Was do subskrybowania, ale dzisiaj nie. Jak nie chcecie, nie musicie. I wiedziałem, że na nasz skład mebli wpłynęły 3 nowe subskrypcje, za co bardzo dziękuję. Będzie więcej takich filmików, jak chcecie. Więc tak, zgadliście? Macie na to 5 sekund. Dobra, czas minął, tak. Jeśli zgadliście, to napiszcie komentarz. A dzisiaj mamy nową saszetkę. Tak, najnowsze. I lubię najnowsze. Wii! Dobra, ale przejdźmy do nagrywania. Otwórzmy sobie saszetkę. Bo wypada przecież. Mamy? On otworzymy. Ciekawe, co nam dziś wypadnie. Okej, widzę już jedną kartę. O, Olimpik. Avila. Tricao. Trincao. Sporting Club de Portugal. I FC Barcelona. Gavi. O, Titan. Ruben Das. Manchester City. Fans Favorite. Robert Firmino. Liverpool. I ostatnie. O, Second Skin. Juventus. Fajne, fajne rzeczy wypadły. Jeśli uważacie, że fajne, dajcie łapę w górę. A ja was żegnam. Nara!